Akane wchodzi na scenę, aby rozegrać swój pojedynek z Arimą. Wspomina dawną urazę z przeszłości oraz błyskawicznie pokazuje różnicę poziomów między nimi. Starcie na scenie dopiero się rozpoczęło. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmy wjeżdża rozdział 61, który otwiera tom 7 i nosi tytuł Elastyczność. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. Już teraz ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z mangi, a także proszę o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, by stanąć do walki na scenie. Rozdział rozpoczyna Akane patrząca na Arimę. Myślami gardzi jej postawą, mówiąc, że tak uległa postawa do niej nie pasuje. Rozpoczyna starcie, wkładając masę emocji w swoją grę. Aktorka wykonuje masę teatralnych ruchów, gdy dobywa miecza, tańczy z ostrzem na scenie, wprawiając wszystkich w osłupienie. Arima widzi, że jej rywalka świetnie się bawi, dosłownie jakby cała płonęła. Choć występy wszystkich aktorów były wyrównane, w tym momencie to właśnie Sayahime była w centrum uwagi. Kana czuje się podekscytowana na myśl o nich starciu. Już ma ruszyć do walki, gdy przypomina sobie dawną siebie i jej wzrok staje się pusty. Akane bezproblemowo odrzuca ją w tył i zauważa, że rywalka zaniżyła swój poziom. Kaburagi od razu uświadamia sobie, że Kana jak zwykle dostosowała się do reszty, ponieważ Akane zrobiła krok w przód, Kana zrobiła krok w tył, aby to właśnie ona mogła błyszczeć na scenie. Była niczym pracownik obsługi, który przygotowuje scenę pod występ. Z punktu widzenia reżysera była to dobra decyzja. Kana myślami podsumowuje, co właśnie robi. Nie była główną bohaterką, a postacią poboczną. To Sayahime była właśnie w centrum uwagi, zaś wcielająca się w nią Akane lśniła mocniej niż ktokolwiek. W jej głowie pojawia się obraz samej siebie trzymającej reflektor, który rzuca światło na Akane. Nie było tam miejsca na jej ego. Chciała oświetlić Akane jeszcze mocniej, by mogła lśnić pełnią mocy jaśniej niż reszta. Akane jest sfrustrowana jej decyzją. Chciała walczyć z nią na scenie pełnią mocy. Poza kulisami Akane znajduje Aqua. Dziewczyna jest sfrustrowana, albowiem chciała pojedynku na pełnych obrotach, a przez Kanę Kurokawa wypadła tylko jakby się popisywała. Już ma za to przeprosić swojego chłopaka, gdy ten mówi, że dobrze zrobiła. Jego także irytował styl gry Arimy. Wydawało się jej, że jest taka sprytna, bo podnosi jakość produkcji hamowaniem własnych umiejętności. Nie rozumiała samej siebie. Lecz Aqua, tak jak Akane, wiedział, że Arima błyszczy najmocniej, gdy skupia na sobie całą uwagę. Chłopak zamierzał wyciągnąć z niej jej dawną wersję. Razem z Akane chcieli, by Arima dała z siebie wszystko na scenie. Ten rozdział może wydawać się dość krótki, lecz w rzeczywistości ma tyle samo stron i kadrów co poprzednie. Wypada tak krótkawo z prostej przyczyny. 1/3 rozdziału to kadry z Akane, która tańczy z mieczem w ręku na scenie.
Damn, te sceny są cudowne. Akane wydaje się na nich taka majestatyczna. Powiedziałbym, że wywiera takie wręcz magiczne wrażenie na czytelniku. I żeby nie było, to nie dlatego, że jestem simpem czy coś. Te kadry naprawdę są świetne, aż nie mogę doczekać się ekranizacji, mówię wam. Niestety Arima znowu odwaliła cyrk pod tytułem jak wyjadę przed szereg, to producent będzie niezadowolony. Tutaj chyba wszyscy jesteśmy zgodni, że nikt nie lubi takiej Arimy Kany. I tutaj muszę przyznać, że naprawdę rozumiem Akane. Może porównanie starcia Kany z Akane do gry w Yu-Gi-Oh! Z Nishino do was nie przemawia, ale naprawdę wiem, co czuje nasza aktoreczka. Sam miałem tak kilkakrotnie rozgrywając partię Yu-Gi-Oh! Liczysz na ekscytujący i pełen pasji pojedynek, a dostajesz jednostronną rzeź pokroju ludzie kontra smoki z Ragna Crimson. Gdy coś kochasz i masz okazję do rywalizacji z kimś na swoim poziomie, oczekujesz starcia pokroju Dan vs Maskarad z pierwszego Bakugana, Ash vs Alan w lidze Kalos, czy chociażby Kaiba kontra Yugi. Aqua też jest zirytowany tym, jak wypadła Kana. Na chwilę obecną, nawet gdyby Aqua przegrał z Himekawą na scenie, to Akane już zmiażdżyła Arimę, więc dalsza walka nie ma sensu. Ale spokojnie, przedstawienie jeszcze się nie skończyło. Arima jeszcze dostanie swoją szansę, żeby zabłysnąć i zrobi to na tyle dobrze, że ponownie stanie się fajną postacią. Oj, uwierzcie mi, następnych kilka rozdziałów to będzie sztosik kokosik, zwłaszcza pojedynek Aquy z Himekawą. A wam spodobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijcie także na mojego Wattpada, TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania nowelki ReZero. Kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko już za tydzień. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.